Tu Jan, święty Jan Paweł drugi podczas swojej pielgrzymki do Polski wypowiedział te słowa. W Warszawie: niech zstąpi duch Twój, niech zstąpi duch Twój, niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. I niech tak się stanie. Wołamy wszyscy razem: niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablę odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem.
Na Hostera
A tej trzeciej zwrotki nie znam, więc wołamy
a ja Zauważcie, że te budynki bardzo ze sobą korespondują.
za świętym Janem Pawłem drugim, gdzie tu właśnie sprawował mszę świętą.
dwudziestego
Niech zstąpi duch Twój, niech zstąpi duch Twój, niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Miłości bez krzyża nie, nie znajdziecie. Tak samo pamiętajmy, że Pan Jezus to miłość, prawda. I tylko ona może zwyciężyć we wszystkim. Trzymać się Pana Jezusa, czyli prawdy, miłość. Tu z tego placu bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Gdzie później też był Benedykt szesnasty. Pamiętam, jak byłam na tej mszy świętej i był bardzo deszcz. I słowa, które wypowiedział, że chociaż deszcz pada, to naszym słońcem jest Pan Jezus. Więc chociaż jest mróz, to i po mrozie przyjdzie piękne lato, wiosna, co wszystko rozkwitnie. Więc pamiętajmy, że nadzieja, nadzieja zawieść nie może. I tego się trzymajmy. Bądźmy nadzieją, żyjmy wiarą, nadzieją i miłością. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.